Dzięki firmie Polfarmex S A kolejna pula środków ochrony indywidualnej trafiła do placówek pomocy społecznej, w tym do domów pomocy społecznej w Kutnie przy ulicy Oporowskiej, Krzywoustego oraz Sobieskiego, prowadzonego przez Zgromadzenie Sióstr Albertynek. Do każdej z placówek trafił zestaw zawierający rękawice nitrylowe, maseczki trójwarstwowe, fartuchy i czepki ochronne, ochronniki na buty oraz płyny do dezynfekcji rąk.
Dzisiaj przekazaliśmy środki ochrony indywidualnej do domów pomocy społecznej przy ulicy Oporowskiej, przy ulicy Krzywoustego oraz przy ulicy Sobieskiego w Kutnie. Doskonale wiemy, że środki ochrony indywidualnej od jakiegoś czasu stały się naszą codziennością i mamy świadomość tego, że placówki takie jak Domy Pomocy Społecznej, które opiekują się pensjonariuszami wymagającymi specjalnych warunków, muszą być zabezpieczone w te środki ochrony indywidualnej, aby zarówno podnieść bezpieczeństwo personelu, jak i pensjonariuszy Domu Pomocy Społecznej.
Dyrektorzy domów pomocy społecznej dziękują za przekazane środki ochrony indywidualnej, które wykorzystane będą przez ich pracowników, a także podopiecznych.
Jest to dla nas niezmiernie miłe, niezmiernie ważne, tym bardziej, że sami od siebie nie wnosiliśmy o przekazanie daru. Firma z własnej inicjatywy wyszła z, z sercem otwartym dla naszych mieszkańców, pracowników. Z góry serdecznie dziękuję. Nie ukrywam, że każdy dar jest dla nas bardzo cenny. Nikt z nas nie wie, kiedy zakończy się pandemia, dlatego też każdy dar jest dla nas cenny. Zabezpieczamy stany magazynowe, bo tak naprawdę nie wiemy, ile ta sytuacja będzie trwała.